Siemano, witajcie, z tej strony Oliwia. No patrzcie to, tak jakby to dosłownie jest mój blok. To jest bałwan. Patrzcie, jaki wielki. To jest drugi odcinek na moim kanale po przerwie. I ogólnie to powiem wam tak. Możecie zaraz się zdziwić, dlaczego na filmie w tle nie będzie śniegu, ale już wam tłumaczę dlaczego. Po prostu ten film był nagrywany tak mniej więcej 2 tygodnie temu, 2,5 tygodnia temu, bo dzisiaj mamy 27 listopad. A ja ten film nagrywałam 11 listopada, no czyli wychodzi mniej więcej 2,5 tygodnia, bo 17 dni. No 16. I tak. I dlatego jest śnieg. I ogólnie to przepraszam was trochę, że ten wstęp może być chaotyczny, ale nagrywam go idąc do szkoły, bo postanowiłam, o Jezu, postanowiłam, że chciałabym, żeby jutro, czyli do moich urodzin, 28 listopada, po prostu ten film wstawić i żeby był już wstawiony. Także mam nadzieję, że wam się ten film po prostu spodoba. Prawdopodobnie zakończenie nagram już po szkole. I ogólnie przepraszam, że film będzie trochę krótki, bo sam materiał ze stajni będzie trwał 6 minut i kilka sekund. Ale to dlatego, że część ja usunęłam już, myśląc, że nie zmontuję tego filmu. Ale tak w sumie to jakoś mnie teraz natknęła wena. I jednak nagrywam ten wstęp, co znaczy, że film no wstawię na pewno. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba jakkolwiek. I przepraszam, że mówiąc do was nie cały czas, nie patrzę cały czas w aparat, ale po prostu ta droga jest trochę taka niebezpieczna, więc muszę patrzeć pod nogi. Ale dobra. W sumie to już wszystko. Więc teraz już mogę was naprawdę zaprosić do filmu.
Check it out, check it, check it out, check it, check it, check it out, check it.
Hey, Greg and a CE call me hip hop junkie. Straight to your dome piece like brass monkey. All I wanna know, do you wanna get funky? CNC beats be kick.
W tym momencie byłam trochę niemową, bo moja ciocia przechodziła obok z koniem, ale ogólnie możecie sobie tutaj zobaczyć efekt smaruj skórę na moim siodle. No super po prostu. Dobra, ogólnie to patrzcie, jaki jest efekt ogólnie na rudych koniach. Trochę gorzej widać złoty brokacik. Lepiej wygląda różowy.
Chociaż w sumie to te brokaciki z Dr. Horse to się wszystkie bardzo ładnie mienią. Wiecie? No ale jednak wolę na przykład różowy na rude. Dobra, kopytka posmarowane, pastuj kopyta. Wolę mocne kopyta, ale albo mi się skończyły, albo zgubiłam. Muszę je poszukać. Zobaczcie, rudy mi nadepnął na zakrętkę, tak. I teraz tutaj jest takie pęknięte, poturbowane, ale trudno. Działanie się nie zmienia i tak jest super. Patrzcie, tutaj, tak i tam z tyłu. Tak, o. Piękne. Dobra, generalnie stępuję i możecie się zapytać, gdzie ja stępuję? Ano stępuję na padoko placu. Tak jakby. Znaczy to nie jest nasz główny plac, no nie, bo nasz główny plac jest tam za tym budyneczkiem. Jest 2 razy szerszy i 3 razy dłuższy, no nie? Ma 56 na 92 albo 95. Ale stępuję tu. I kurde, jeszcze mu posmarowałam te kopyta, a muszę stępować na takim czymś. To dlatego, że tam moja mama jeździ na młodych kobyłkach, które są zajeżdżane. W sensie są zajeżdżone i pierwszy raz kłusuję po prostu na nich po całej hali dzisiaj. Więc po prostu z ogierem by było... Ogier by mógł to trochę utrudniać, o tak wam powiem. No. No, ale właśnie na razie sobie stępujemy. Biedne skarpetki rudego, ochraniacze i szkoda trochę tego smaru, ale trudno. Życie. Coś tam pewnie się minimalne ilości wchłonęły chociaż. Ale dobra. Stępuję dalej. Dobra, ogólnie lejemy wodę. Tak, żeby to było w temperaturze jadalnej takiej. Będę musiała sprawdzić palcem, tylko zdejmę rękawiczkę. Dobra, sprawdzam. No, nawet bym powiedziała, że jest trochę za zimne i że trzeba wymieszać z tym z tego. Ale dobra. Trochę doleję tej ciepłej wody stąd i będzie git. Dobra, dajemy rudemu.
Mam nadzieję, że będzie chciał zjeść same ziółka, taką zupę ziołową. Dobra. Je sobie, czyli będzie chciał jeść. Tak.
Przepraszam Was bardzo, że to wszystko jest takie posklejane ze sobą, ale po prostu, no jak Wam mówiłam już, usunęłam te oryginalne filmy i tutaj na przykład zostały mi same w formacie na Instagrama, przez co po prostu no nie mam w poziomie. I ogólnie widzicie tutaj kopyta, jak smarowałam Artemorowi. I zobaczcie, jaki jest tego efekt, jak one się błyszczą w ogóle po tym. I ten efekt czuć potem też, jak to się wchłonie, to te kopyta po prostu są takie inne. Widać, że są nawilżone i zobaczcie, jaka jest różnica u Artemora w brokacie i u De Niro w brokacie. No po prostu pięknie się ten brokat mieni. W sumie wszystkie z Dr. Horse się pięknie mienią, co ja mówię.
A tutaj już możecie zobaczyć gotowego Artemora. Miałam wsiąść jeszcze na Heliadasa pierwszy raz po roku prawie nie jeżdżenia na nim, bo moja mama wsiadła 2 razy, 3, 2 razy, tak mniej więcej i powiedziała, że ja już mogę wsiadać, bo chodzi dobrze, ale wczoraj zauważyła, jak chciałam go przed jazdą polążować, tu możecie zauważyć, że ma takie białe coś. I nie, to nie jest skarpetka, tylko to jest Pampers. Jezu, biedaczka. Jeszcze się przyszłam przywitać z Dzidzią, bo już zaraz jadę. Ale co to za pobyt bez stajni? Co to za pobyt w stajni bez powitania Dzidzi? No, do Dzidzi zawsze trzeba przyjść się przywitać, podrapać ją. No bo to jest takie dziecko. No, zobaczcie, jaka słodka. O, przywitała się z wami. Tak, osiołku. Taki osiołek. O. Gdzie tam? Idzie jeść. Idzie do siana. Papa, osiołku. Papa, osiołku. Dobra. Gasimy światło i lecimy do domu.
Elo, ogólnie teraz jestem ja z jeszcze później, z 3 dni później, z 30 listopada i ogólnie przepraszam Was, że mimo, że to był vlogmas, to że tak jakby nie było żadnych kalendarzy, ale ja ten film, tak jak mówiłam, nagrywałam w ogóle 11 listopada, wstęp i zakończenie nagrałam 27. Na końcu mówiłam jeszcze, jest taki bonus, więc jeżeli Wam się nudzi, to możecie zostać do końca i zobaczyć, na czym ten bonus polega. Oczywiście przypominam o wchodzeniu w link do sklepu Dr. Horse i też o wejście na moje profile na TikToku i Instagramie. I właśnie no, chciałam Was przeprosić, że jeszcze nie ma kalendarzy adwentowych na pierwszym vlogmasie, ale no nie kupiłam żadnych kalendarzy. Chcę, żeby ten vlogmas wleciał 1 grudnia, a dzisiaj jest 30 listopada, więc musi wlecieć teoretycznie jutro. I ogólnie to ten film prawie się wstawił w lepszej jakości dzisiaj, ale jest jedno ale. Coś się stało, że jednak się nie wstawił i wstawiał się bardzo wolno, wstawiał się 3 dni, bo po prostu no, dałam 4K, co nie było potrzebne, i dałam 50 klatek na sekundę, co też nie było potrzebne, więc jeżeli zastanawiacie się, jak chcecie nagrywać, czy jak montujecie to, czy pobierać film w 4K, czy na przykład w 1080 klatek, to w 1080 klatek będzie lepiej. Dobra, ogólnie to doszliśmy już do końca. Mam nadzieję, że ktokolwiek dotarł do niego. I ogólnie to z tego, co wyliczyłam, to te vlogmasy powinny być tak mniej więcej 2 razy w tygodniu. Wychodzi ich 13 na czas, kiedy jestem w stajni. Jeszcze tylko szybka przypominajka o tym, żebyście zajrzeli do sklepu Dr. Horse, do którego link jest oczywiście tam na dole w opisie. I w sumie to już wszystko. Więc no naprawdę proszę o ocenienie mojego pomysłu z vlogmasami. Może to wyjdzie, mam taką nadzieję. Ale teraz już Wam naprawdę nie zajmuję więcej czasu i dziękuję za oglądanie. Pa, pa!
Hello, ogólnie jest to taki trochę bonus dla osób, które dotarły do końca. I ogólnie w odcinku z dnia, kiedy miałam urodziny, nie pokażę wszystkich prezentów, ale pokażę te prezenty w tym odcinku, bo dzisiaj dostałam tak jakby wszystkie prezenty, bo dzisiaj zaprosiłam rodzinę do domu. Więc tak, w tym pierwszym vlogmasie będziecie widzieli prezenty, które dostałam, wszystkie. I jak dowiedziałam się o największym prezencie, który będzie spoilerem do właśnie następnego odcinka, w którym ten prezent dostałam. Także jeżeli nie chcecie, pokażę go na końcu, więc jeżeli nie chcecie go widzieć, jeżeli nie chcecie spoilerować sobie, to po prostu pomińcie sam koniec. A jeżeli chcecie zobaczyć i chcecie mieć spoiler, to no nie ma problemu. Dobra, więc ogólnie to tak. Pierwszym prezentem jest Tofifi. Drugim prezentem jest, tutaj Wam powklejam, bo niestety nie wszystkie prezenty mam ze sobą. Drugim prezentem jest taki fioletowy kantar z Yorka w rozmiarze kop. Trzecim jest taka kopystka. Tak. Czwartym, <laughs> no kurde, oczywiście pieniądze. Dostałam 150 od cioci i wujka, 200 od cioci, wujka i kuzynki kuzyna, razem 100 fifi. Jeszcze dostałam laurkę, którą też Wam pokażę. I 200 dostałam od dziadka i babci. Także już Wam pokazuję jeszcze laurkę i jeszcze z tą kopystką i kantarem dostałam dwie inne rzeczy, które też Wam za chwilę pokażę. Dobra, wróciłam. I ogólnie to tak. Dostałam jakiś taki, to jest bransoletka chyba, ze stali nierdzewnej. Tutaj jeszcze dostałam z tą bransoletką. Dostałam jakieś takie skarpetki, muszę je w ogóle odpakować.
Coś takiego, o Jezu, one są koronkowe w ogóle. Ale podobają mi się, w sensie jakoś tak, nie wiem, podobają mi się. I dostałam jeszcze od kuzynki mojej, która chodzi do zerówki. Nie dość, że dostałam od nich tofi 200 zł, to jeszcze dostałam takie od kuzynki naklejeczki słodkie. Moja kuzynka chodzi do zerówki, okej. I dostałam jeszcze tatuaż. O. I laurkę. Tak. Także, no. I teraz uwaga, najmocniejsza rzecz. No, kurde. No po prostu to, samo to może wam nie mówić za wiele. Nie każdemu może mówić. Ogólnie to tak jakby nie jest jeszcze oficjalne w dokumentach. Zaraz wam powiem dlaczego. Ale ogólnie to tak, kurde, prawie nie pokazałam pudełka. Dostałam takie pudełeczko. W tym pudełeczku tutaj była marchewka, a to było na samym spodzie pudełeczka. No nie? Pod tym siankiem sztucznym. I to było takie coś. A z tyłu było napisane takie coś. To jest imię Dzidzi. Dzidzie widzieliście na koniec vloga. To jest imię Dzidzi. I ogólnie to tak. To jest napisane, że dla mnie na 14 urodziny. I że od mamy, taty i właściciela hodowcy Dzidzi. Także no, to był mocny prezent. Kucyka dostałam 5 lat temu. I po 5 latach znowu dostałam konia. I dostałam takiego wymarzonego konia, źrebaka, z którym wszystko będę mogła zrobić od zera i który jest po prostu do mnie bardzo przywiązany. Więc no, kurde, teraz już wiecie, o co chodziło z tą kokardą. Tą kokardę Dzidzia miała na szyi. Także to wszystkie prezenty urodzinowe. I teraz to już naprawdę na tyle. Więc pa!